Nagranie to jest apel nie tylko do moich widzów, ale do wszystkich użytkowników internetu, a zwłaszcza TikToka. To będzie przypięty film na moim kanale, także zanim przejdę do tematu, to zaznaczam, że mam tylko jedno konto na każdej platformie i to są moje nazwy użytkownika. Do tego zapewniam, że nigdy nie napiszę do ciebie jako pierwszy z jakąkolwiek propozycją współpracy. A teraz wracając do tematu. W okolicach świąt zrobiłem sobie trzytygodniową przerwę od internetu i jak wróciłem i wszedłem sobie na skrzynki odbiorcze na TikToku i Instagramie, to znalazłem tam sporo wiadomości, w których ludzie pytali mnie, czy mam jakieś dodatkowe konta. Jak się okazało, jakiś oszust pozakładał konta na TikToku i skopiował mój profil jeden do jeden. Oczywiście nie trudno było zauważyć, że te konta są fejkami, bo wyświetlenia na filmach nie przekraczały tam setki. Ale niestety, jak ktoś jest mało uważny, to może wpaść w taką pułapkę. Schemat działania jest taki, że oszust z tak przygotowanego konta wchodzi sobie w listę osób, które faktycznie mnie obserwują, i wysyła do nich wiadomości prywatne, w których zachęca do przelania pieniędzy na jakąś inwestycję. Większość tych kont na szczęście już udało się zrzucić i z tego, co wiem, nie udało im się nikogo oszukać. Ale na przyszłość uważajcie na siebie i na influencerów, którzy piszą do was jako pierwsi, a jak ich konto faktycznie wygląda na godne zaufania, to poproście i tak o wideo rozmowę i sami ocencie, czy nie jesteście wrabiani.